Dał ducha objawienia. Bracia, Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznaniu Jego samego, to znaczy światłe oczy dla waszego serca, tak byście wiedzieli, czym jest nadzieja waszego powołania, czym bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych i czym przemożny ogrom Jego mocy względem nas wierzących na podstawie działania Jego potęgi i siły, z jaką dokonał dzieła w Chrystusie, gdy wskrzesił Go z martwych i posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich, ponad wszelką zwierzchnością i władzą, i mocą i panowaniem, i ponad wszelkim innym imieniem, wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. I wszystko poddał pod Jego stopy, a Jego samego ustanowił nade wszystko głową dla Kościoła, który jest Jego ciałem, pełnią tego, który napełnia wszystko na wszelki sposób. Piękny ten hymn chrystologiczny nie może tylko pozostać poezją chrześcijańską. Nie może być tylko wykorzystywany w czasie uroczystych ceremonii. To jest treść, którą Paweł przekazał Efezjanom. Treść, którą powinniśmy rozczytać. Paweł mówi o dwóch rodzajach poznania, o dwóch wymiarach, byśmy powiedzieli, poznania. Używa tutaj w tym 17 wersecie słówka mądrość i słówka objawienie. Te greckie słowa są też nam znane. Mądrość to Sofija, objawienie to apokalipsa. Dwa wymiary równolegle pozwalające odkrywać, kim jest Bóg, bo taka jest istota tej wypowiedzi. Prosi Paweł o to, żeby otrzymali wierzący te właśnie sposoby poznawania i oni otrzymują je tak, aby mieć światłe oczy w sercu, tak aby każdy wiedział, czym jest nadzieja jego powołania i do czego został wezwany w chwale Bożej. Te dwa sposoby, mądrość, ta Sofija, to przede wszystkim poznanie intelektualne, zdroworozsądkowe, powiedzielibyśmy takie rozumne. Chodzi o praktyczne i zaradne korzystanie z całej Bożej wiedzy. Ta mądrość pozwala nam właśnie wypowiadać się, ta mądrość pozwala nam układać życie we właściwy sposób, ta mądrość pozwala nam zdobywać umiejętności budowania relacji, budowania małżeństwa, pracy, zdobywania wiedzy naukowej. To jest ta mądrość, którą Bóg nam daje. I to jest jeden rodzaj. Drugi rodzaj mądrości to objawienie. Drugi rodzaj poznania to jest ta apokalipsa, coś odsłanianego dla nas, bo tak to słówko też można przetłumaczyć. Coś, co Bóg ma i odsłania. Chodzi o poznanie nadnaturalne, duchowe. Powiedzielibyśmy też tak, takie głębokie, przekraczające tylko te ziemskie wymiary, wieczne, nieskończone. I gdy popatrzymy w przypisach Biblii, wprost jest mowa, tu chodzi o charyzmaty. Paweł ma jednoznacznie na myśli właśnie to, taką posługę charyzmatyczną, takie życie w pełni charyzmatów. Zwróćmy uwagę, Paweł nie stawia opozycji albo mądrość, albo objawienie, albo zdrowy rozsądek, albo charyzmaty. To nie jest opozycja, to jest dyspozycja. Dysponujemy jednym i drugim. Dysponujemy charyzmatami, aby na co dzień nimi się posługiwać. One też tutaj w tym wymiarze, o którym mówi Paweł, pozwalają nam odkryć naszą godność, nasze powołanie, istotę chrześcijańskiego życia i służby. Te charyzmaty są wtopione w nas, a dzięki temu stają się też źródłem poznania i właśnie naszej godności, i naszej roli, którą Bóg nam dał. Zatem każdy z nas powinien korzystać z jednego i z drugiego wymiaru poznania. Tej mądrości, którą można by powiedzieć reprezentuje teologia systematyczna, i tego objawienia, które reprezentuje teologia praktyczna. Jedno i drugie musi iść ze sobą w parze. Zadanie dla ciebie na dziś. Proś Boga, aby dawał ci tę mądrą równowagę, by nie było przeakcentowania ani jednego, ani drugiego wymiaru. Korzystaj z mądrości, z Sofii i korzystaj z objawienia, z Apokalipsy. Gdy trzeba, wzmacniaj jeden z tych wymiarów. Niech Ci w tym błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.